Dzień dobry, a teraz będzie hit. Podręcznik część druga, rozdział czwarty, temat drugi, wojna z terroryzmem w dwudziestym pierwszym wieku, czyli to, co zapowiadałem na temacie poprzednim, będziemy dzisiaj realizować. Oglądamy. Zacznijmy sobie od terroryzmu, czym on w ogóle jest. No bo terroryzm, no to mamy definicję taką ogólnikową, ale to jest działanie, które ma na celu zastraszyć bądź wymóc na kimś pewne działania. Tak w skrócie. I yy, my będziemy dzisiaj mówili o takim współczesnym, nowoczesnym terroryzmie, ale przecież te terroryzmy pojawiały się już od czasów starożytnych i dopiero od połowy dziewiętnastego wieku zaczęli, zaczęto właściwie mówić o terroryzmie jako takim. Ja na lekcjach historii kiedyś tam mówiłem, oczywiście jest to klasa w tym układzie trzecia liceum albo siódma szkoły podstawowej, kiedy mówiliśmy o działającym anarchizmie, czyli odłamie lewicowym, który doprowadził do śmierci naprawdę kilka ważnych osób na, na świecie, w Europie. Prezydenta Francji, Sadiego Carnot, czy na przykład Williama McKinleya, prezydenta Stanów Zjednoczonych, nie mówiąc o tym, że wcześniej przecież został zamordowany Abraham Lincoln. W wyniku zamachu giną Aleksander drugi, cesarzowa Elżbieta Austro-Węgierska, czyli tak zwana Sisi. Będziemy mieli Franciszka Ferdynanda zamordowanego w Sarajewie, który doprowadzi, zabójstwo doprowadziło do wybuchu pierwszej wojny światowej, tudzież Wielkiej Wojny. Więc tych zamachów było co niemiara. I w dwudziestym wieku mieliśmy również czynniki terrorystyczne, natomiast my się skupiamy na dwudziestym pierwszym i zacznijmy sobie od dwa tysiące pierwszego roku, czyli od zamachu na World Trade Center. A dokładnie mamy jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Na świecie pojawiła się już wcześniej oczywiście istniejąca komórka terrorystyczna, która głównie skupiała się na usunięciu Amerykanów z Bliskiego Wschodu, bo tam są miejsca święte dla muzułmanów, więc była to komórka muzułmańska. Mówię o Al-Kaidzie oraz jej takim, powiedzmy, że szefie, bojowniku i miliarderze, milion, milionerze, miliarderze saudyjskim, nieważne, Osama bin Laden, bo o nim mówię. To był gość, który postanowił, że poza zamachami na placówki dyplomatyczne, placówki w ogóle amerykańskie, czy firmy amerykańskie, będąc na Bliskim Wschodzie, trzeba przejść do jeszcze większych czynów. I właśnie jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku Al-Kaida porwała cztery samoloty, które skończyły właściwie w... Trzy z nich skończyły w budynkach. Dwa uderzyły w dwie bliźniacze wieże World Trade Center, o której mówiłem. Jeden uderzył w Pentagon, a trzeci na polach Pensylwanii został rozbity, bo według tych czarnych skrzynek, które zostały odnalezione, pasażerowie wszczęli bunt i zaczęli walczyć z tymi terrorystami i ten samolot rozbił się właśnie tam, a nie był jakby latającą bombą, która miała wmontować się w kolejne e, budynki. Prawdopodobnie miał być to Biały Dom, a czy tak miało być, to to już jest zupełnie inna kwestia. W każdym razie w tym dniu ponad trzy i pół tysiąca ludzi, którzy byli pracownikami, gośćmi World Trade Center, czy pracownikami Pentagonu, czy pasażerami w samolotach, czy ludźmi, którzy brali udział w akcjach ratowniczych, niestety poniosło śmierć. I tutaj przejdziemy sobie teraz do tego terroryzmu, jaki on ma charakter, bo to też jest dosyć istotne. Czego oni w ogóle tak naprawdę chcieli. Ja na chwilkę zniknę, żeby Wam było prościej to wszystko na tym ekranie porozmieszczać. I tak ten terroryzm będziemy musieli sobie podzielić na kilka kwestii. Zacznijmy sobie od tego narodowo-separatystycznego. Tu będziemy mieli kilka tak naprawdę e, przykładów, gdzie terroryzm jako główny cel bierze sobie walkę o niepodległość. I tak będziemy mieli na przykład I R E, czyli Irish Republican Army, czyli Irlandzką Armię Republikańską w Irlandii Północnej, czy będziemy mieli e, tak zwaną organizację E T A, czyli e, Baskonia oraz Wolność, to jest w Hiszpanii. Będziemy mieli omawiane przeze mnie wcześniej O W P, czyli Organizację Wyzwolenia Palestyny w Izraelu, czy na przykład e, kurdyjską Partię Pracujących Kurdystanu, czyli P K K w Turcji, Syrii oraz Iraku. Musicie pamiętać, że Kurdowie to największa mniejszość etniczna na świecie, zajmująca kilka państw, więc oni chcą mieć też swoje własne państewko. Terroryzm islamski będzie już szedł w kierunku nurtu, który wywodził się z tej bardzo radykalnej odmiany islamu, gdzie odrzuca się całkowicie demokrację, prawa, które są stworzone przez człowieka, a kieruje się prawami boskimi, czyli szariatem oraz muzułmańskimi. Szariat to jest prawo koraniczne, czyli zbiór zasad obowiązujących każdego muzułmanina. Celem oczywiście jest to, żeby islam zwyciężył, a podejmowane akcje są według ich zwolenników jedyne w swoim rodzaju, które mogą zadowolić ich Boga i walczyć w ten sposób z niewiernymi. To jest święta wojna, czyli dżihad, taka niepisana szósta zasada, szósty filar islamu. I tutaj właśnie była ta Al-Kaida, o której mówiłem przed chwileczką. Terroryzm ideologiczny podzielimy sobie na trzy części. Pierwszy z nich to lewicowy i anarchistyczny. Ja o nim mówiłem oczywiście e, przez chwilę, gdzie narodził się on jeszcze w dziewiętnastym wieku, ale później ten nurt będzie szedł w kierunku ideologii marksistowsko-leninowskiej albo wręcz maoistycznej w Chinach. Celem jest walka o to, żeby wprowadzić komunizm jako najlepszy na świecie ustrój, tak można było powiedzieć. Oczywiście przeciwnikiem są wszystkie państwa kapitalistyczne, Kościół, pieniądze i tak dalej. To możemy sobie tutaj wymienić yy, działającą w R F N, czyli Republice Federalnej Niemiec, frakcję Armii Czerwonej, czyli R A F, oraz we Włoszech, gdzie działały Czerwone Brygady. Ale dodatkowo mieliśmy jeszcze świetlisty szlak w Peru, który był naprawdę bardzo mocno takim lewicowym ugrupowaniem, lewackim można powiedzieć, i został on w tym Peru rozbity. Później prawicowy. Prawicowy oczywiście idzie w kierunku neonazistowskim, neofaszystowskim albo ultranacjonalistycznym, gdzie będziemy mieli generalnie wszystkie ruchy lewicowe jako te najgorsze i będą one obiektem nienawiści, ataków. I tutaj będziemy mówili o atakach również na wszelkiego rodzaju mniejszości, typu rasowe, religijne, seksualne, czy po prostu emigrantów, którzy w danym państwie się po prostu pojawiają. I tutaj być może kiedyś słyszeliście o takim panu jak Anders Breivik w Norwegii, który postanowił, że sam wymierzy sprawiedliwość, to możecie sobie o nim poczytać. Zresztą macie zdjęcie, jak wyglądał. Zamach, który dokonał, przeszedł też do historii Norwegii. On mówił, że był później z tego dumny, zadowolony. A jak poczytacie, w jakich warunkach później sobie w tym więzieniu norweskim siedział, no to miał dobre życie, tak można byłoby powiedzieć. Ale już nie przedłużając, idziemy sobie dalej do tak zwanego innego ideologicznego terroryzmu i tutaj będzie nurt, który ma między innymi terroryzm w sobie oczywiście, terroryzm ekologiczny, gdzie celem jest szeroko pojęta ochrona środowiska naturalnego. Oczywiście tutaj wszelkiego rodzaju wycinki są wtedy w jakiś sposób torpedowane, ludzie przywiązują się do drzew i takie tam. No mam jeszcze terroryzm ekonomiczny, który w sumie można powiedzieć, że jest najbardziej nowoczesny, nowy i tak dalej. To był nurt skierowany przeciwko ekonomicznym podstawom społeczeństwa, czyli jego celem było osiągnięcie korzyści poprzez zastraszenie podmiotów gospodarczych i uniemożliwienie lub utrudnianie im działalności. I oni oczekiwali okupów albo jakiejś zapłaty, dania kogoś na wysokie stanowisko w danej firmie, który w jakiś sposób umożliwi im zyskanie pieniędzy bez pracy. Tak, na marginesie. Czyli coś na zasadzie haraczu takiego bardzo, bardzo, bardzo współczesnego. Powracając na ekran, wrócimy sobie również do tego, co mówiłem wcześniej, czyli o ataku na World Trade Center, bo to było uderzenie w samo serce Stanów Zjednoczonych. Ówczesnym prezydentem był George W. Bush, który wypowiedział wojnę z terroryzmowi, wojnę z terroryzmem. Oczywiście odpowiedziała od razu Rada Bezpieczeństwa NATO, mówiąca o tym, że to był atak na U S A i uruchomiono tak zwany piąty artykuł Paktu Północnoatlantyckiego, że atak na jedno z państw członkowskich jest atakiem na każde państwo. Co oznaczało, że każdy będący w NATO, każde państwo będzie mogło w odpowiedni sposób zareagować i wysyłać jednostki tam, gdzie ta wojna jest. I oczywiście ta wojna będzie dalszym etapem działań Amerykanów oraz ich sojuszników, między innymi Polski oczywiście, bo będziemy mieli kwestię wojny w Afganistanie. Wojna ta trwała dwadzieścia lat, od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wojna przyniosła połowiczne sukcesy, ponieważ w trakcie tych dwudziestu lat w Afganistanie Stany oraz sojusznicy wysłali prawie osiemset tysięcy żołnierzy. Oni ginęli w różnym natężeniu, wracali e, też oczywiście ranni i tak dalej. Natomiast e, walka odbywała się głównie z talibami, czyli takim bardzo radykalnym odłamem e, islamskim, który często, nawet w sposób celowy, omijał zapisy w Koranie, sugerując, że one tam występują, co nie do końca było zgodne z prawdą, ale opierali się na Koranie i chcieli stworzyć państwo muzułmańskie w Afganistanie.
Sukcesy początkowo były, bo jakby Al-Kaida upadła po kilkunastu miesiącach. W dwa tysiące jedenastym roku w Pakistanie został zastrzelony Osama bin Laden i wydawało się, że tutaj te wojska mogą spokojnie opuszczać ten teren, ale talibowie opuścili te tereny miejskie, zaszyli się w górzystych terenach, które były niedostępne dla wojsk amerykańskich. Więc stacjonowanie tych jednostek powodowało coraz to wyższe koszty. I prezydent Joe Biden w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uznał, że ta wojna nie ma większego sensu i wycofał wszystkie jednostki ze swoich, e, swoje i oczywiście sojusznicze z Afganistanu. Ostatni żołnierz opuścił Afganistan trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I zostawili ten rząd sprzymierzony, który miał z nimi przez tyle lat współpracować, tak naprawdę samemu sobie. I to się nie opłaciło, ponieważ talibowie przyszli triumfalnie, zdobyli Kabul i wprowadzili swoje surowe zasady. Kobiety nie mogą absolutnie pracować, nie mogą prowadzić działalności zarobkowej, mają być podporządkowane mężczyźni, mężczyźni mają mieć niegolone brody. Wiele różnych zapisów bardzo dziwnych spowodowało, że Afganistan stał się nawet bardziej radykalny, jeżeli chodzi o prawo koraniczne, niektórzy uważają, niż nawet sam Iran. Więc to też pokazuje, w jakim kierunku Afganistan niestety poszedł. A stawiony został, tak jak powiedziałem, samemu sobie. Kolejnym krokiem będzie wojna w Iraku, czyli dwa tysiące trzeci do dwa tysiące jedenastego. Stany Zjednoczone oskarżyły reżim Saddama Husajna, tego gościa, o to, że posiada broń masowego rażenia. To było niezgodne z prawdą, wywiad się pomylił, ale wojna się rozpoczęła. Wojna doprowadziła do tego, że nazwana została też drugą wojną w Zatoce Perskiej. Zaczęła się w dwa tysiące trzecim roku. Na początku właściwie wydawało się, że będzie ona trwać dłużej, jednak już po kilku miesiącach tak naprawdę reżim Saddama upadł, ponieważ wszystkie jednostki irackie, podobnie jak w pierwszej wojnie w Zatoce Perskiej, poddawały się Amerykanom, nie chciały walczyć, witały ich w miarę przyjaźnie. Doprowadziło to do tego, że Saddam zaczął się ukrywać. Został pochwycony w dwa tysiące piątym, później posta-, postawiony przed sądem irackim i w dwa tysiące szóstym roku stracony. Możecie sobie zobaczyć tę egzekucję na YouTubie, ale ja nic nie mówiłem. I to mógłby być koniec tej wojny, ale nie był, ponieważ Irak był podzielony na strefy odpowiedzialności. Mm-mm. Nie okupacyjne, odpowiedzialności. Jedną z takich stref miała mieć Polska i miała. Ale oczywiście te strefy miały być jakby symbolem tego, że Irak będzie się odradzał jako państwo demokratyczne. Nic z tych rzeczy. Ponieważ pojawiły się zamachy terrorystyczne, walki pomiędzy ugrupowaniami islamskimi, to było niemożliwe do zrealizowania. W związku z tym z czasem, kiedy pojawił się nowy rząd, zaczął te strefy już samodzielnie kontrolować i w dwa tysiące jedenastym roku wojska amerykańskie opuściły Irak, ale jak się okazało, tylko tak naprawdę na trzy lata, ponieważ rodziło się wtedy już państwo islamskie. A mowa tutaj oczywiście o ISIS, czyli ISIS. To jest nazwa tego państwa islamskiego, które było państwem samozwańczym, powstałym w dwa tysiące czternastym roku na terenie Syrii oraz Iraku.
Do wojny włączyły się jednostki oczywiście amerykańskie wraz z koalicją międzynarodową. W tej koalicji międzynarodowej, co jest ciekawostką, będziemy mieli Arabię Saudyjską, Jordanię, Maroko, a to są przecież kraje muzułmańskie. A państwo islamskie no, jest też muzułmańskim, więc generalnie wszyscy tego terroryzmu zaczęli się coraz bardziej obawiać. Jak już mówiłem wcześniej, państwo islamskie upada w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale najbardziej ucierpiała oczywiście no, ludność cywilna. No tak to niestety na tych wojnach bywa. E, takim najważniejszym, najsłynniejszym, powiedzmy, że aktem przemocy było to, co stało się w Brukseli w dwa tysiące szesnastym roku, ale też i na terenie Francji, bo tam mieliśmy taką redakcję, która bardzo często w swoich em, okładkach karykaturalnie, brutalnie przedstawiała różnego rodzaju przywódców, ale też i świat muzułmański krytykowała. I pojawiła się okładka e, Mahometa, który uraził muzułmanów. Doszło do ataku na redakcję, zginęło tam kilkanaście osób, to była Charlie Hebdo, taka redakcja. Później świat oszalał na tym punkcie i każdy miał taką plakietkę Je suis Charlie, czyli mówiącą o tym, że jestem Charlie, czyli ta redakcja oczywiście. I następnie te ugrupowania radykalne były odcinane od źródeł finansowania. Teoretycznie zostało to opanowane, no ale to nie do końca będzie tak wyglądało w późniejszym czasie, bo te organizacje dalej funkcjonują, dalej istnieją i myślę, że dalej będą istnieć. To jest też takim elementem no, smutnym w, tym, w tej wojnie, powiedzmy, że z terroryzmem. Natomiast nastąpiło później pytanie o to, jak daleko mogą posunąć się kraje demokratyczne, w tym Amerykanie. Czy Amerykanie jako potęga światowa mają prawo do tego, żeby wchodzić wszędzie tam, gdzie im coś nie pasuje? Czy tam, gdzie jest na przykład ropa naftowa, gdzie częściowo te jednostki były przez Amerykanów przejmowane i kontrolowane? Czy oni mogą robić wszystko, co chcą? Pojawiły się informacje, że terrorystów islamskich przetrzymuje się w Guantanamo na, na Kubie e, albo na terenie Polski, na Mazurach. No, generalnie zaczęły się pojawiać pytania o sens takich działań wojennych, które w drugim dziesięcioleciu dwudziestego pierwszego wieku no, były, powiedzmy, że aktem Amerykanów. Czy jest sens dalej, dalej w to brnąć i tak dalej. Więc tutaj możemy zostawić sobie taki znak zapytania, czy jest sens, czy też tego sensu nie ma, no i czekać na rozwój sytuacji, co będzie dalej. Na tą chwilę to jest koniec tematu. Dziękuję i do widzenia.